Cześć, witajcie! Jak widzicie, idą święta, ja jestem Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów i tak jak wspomniałem, dziś odcinek troszeczkę wcześniej. Jest ku temu ważny powód, jaki zobaczycie na końcu odcinka. Tam będzie konkurs z nagrodami, dlatego wytrzymajcie do końca. No a ja zaczynam od powiedzenia, że co piątek będzie wychodził odcinek skompresowany, czyli będę podawał typy na piątek, sobotę i niedzielę w jednym odcinku właśnie o godzinie dziesiątej. Będzie to duże uproszczenie, ponieważ będę mógł stawiać spotkania przed godziną trzynastą chociażby lub na przykład, nie wiem, czternastą. Będziecie mogli sobie na spokojnie postawić te spotkania, nie będzie tutaj żadnego ograniczenia czasu. No i oczywiście też drugim powodem jest ten konkurs, który na końcu odcinka. Ja wspomnę, że zastawiamy sobie oczywiście na Superbet. Superbet jest partnerem, partnerem kanału. Wy zerkacie na promocje, które Superbet oczywiście dla Was przygotował na zbliżający się weekend oraz na zbliżające się święta, bo pięć milionów w bonusowej puli w świątecznej gorączce bonusów wciąż trwa i codziennie możecie w kalendarzu odkrywać sobie fajne bonusy. Oczywiście również super spin, super przewaga, co ja bardzo, bardzo polecam, już nieraz uratowało mi kupon. Co jeszcze mogę powiedzieć? Zostawiacie oczywiście łapkę w górę, subskrybujecie kanał i zerkacie na nasze media społecznościowe. Instagram, Facebook oraz TikTok. Tam też się ładnie, fajnie kanał rozwija, więc jeżeli nie masz czasu obejrzeć odcinka na YouTube, a na TikToku sobie siedzisz, na przykład jadąc autobusem, to e, możesz nas zasubskrybować, e, zasfollowować i tam pojawią ci się moje typy na dany dzień. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Ok, skoro trzy dni, zacznijmy od piątku. Jako że piątek, to normalnie zagramy sobie naszą progresję, która trwa i do której link znajdziecie w opisie filmu, znaczy tam link znajdziecie do Excela, jak nam idzie z progresją. Wczorajszy kupon właśnie na ekranie niestety zaczerwienił się niechcący, może chcący. Dziś zagramy sobie drugi próg, także jesteśmy na spokojnie na samym początku progresji. dwadzieścia pięć złotych już w polu stawka jest wpisane, no a ja lecę z dzisiejszymi typami. Zacznijmy od Ekstraklasy. Dziś Stal Mielec podejmie Słoniki z Niecieczy u siebie na stadionie o godzinie osiemnastej. Stal Mielec już, mam wrażenie, wyrobiła z, wynik ponad stan, jeżeli chodzi o tabelę Ekstraklasy. Nieciecza już chyba można otwarcie powiedzieć, że w tym sezonie będzie się raczej biła o utrzymanie. I co ciekawe, będzie to robiła chyba z Legią Warszawa. No ale to Legię na razie zostawiamy. Stal Mielec, tak jak zresztą mówiłem już kiedyś podczas typowania, chyba nawet tamten piątek, podczas typowania spotkania właśnie Stali Mielec i Wisły Płock, że Stal u siebie gra nawet dobrą piłkę. Co ciekawe, Stal ma tych bramek u siebie zdobytych, je, je, ma średnią z bramek zdobytych u siebie jedną z największych w lidze. Tak też było zresztą, tak się stało zresztą w poprzednim typowanym przeze mnie spotkaniu Stali Mielec, Stal strzeliła gola. Z drugiej strony Nieciecza, która, której, u której próżno szukać w ostatnich spotkaniach meczów, w której Nieciecza by bramki nie zdobyła. E, chyba mi się przypomina takie spotkanie na zero zero z Wartą Poznań albo z Jagiellonią, gdzie Nieciecza przegrała jeden zero, ale to było początek ligi. Nieciecza jak przegrywa mecze, to i tak bramkę potrafi strzelić. Tak jak wspomniałem wcześniej, będzie się broniła utrzymanie i każdy punkt jest na wagę złota dla Słoników. Bramki według mnie z obydwu stron powinny w tym spotkaniu paść, dlatego mój typ na to spotkanie to obie drużyny strzelą gola, a kurs już wam powiem jaki jest, to jeden osiemdziesiąt i też mam nadzieję, że złapiecie go na odpowiednim poziomie. Drugie spotkanie to już nie piłka nożna, już nawet nie jesteśmy w Europie, przenosimy się za wielką wodę, konkretnie N H L, czyli Stany Zjednoczone i dzisiejsze spotkanie pomiędzy Colorado Avalanche i Detroit Red Wings. Jeżeli chodzi o, zacznijmy od gości. Mają taką ciekawą przypadłość, może nie tylko oni, tylko większość zespołów N H L, ale u nich to bardzo fajnie widać. Jeżeli zerkniemy sobie na ich historię spotkań, widać, że mają załóżmy cztery pięć spotkań zwycięskich i to bardzo, po bardzo dobrej grze, po bardzo dobrej grze, na dużej intensywności, ale ta duża intensywność kosztuje. Później <laughs> Detroit zwalnia tempo, jest troszeczkę, jeszcze hokeiści są trochę zmęczeni, no i fajnie to widać, że przychodzą cztery lub trzy z rzędu przegrane, jeżeli chodzi o Detroit, niezależnie od tego, czy grają u siebie na lodowisku, czy na wyjeździe. W tym momencie są właśnie w tym dołku na tej sinusoidzie, grają oni z Colorado, czyli z zespołem, który aspiruje do tego, aby do tych playoffów zagwarantować sobie wyjście <clears throat> na pierwszym bądź drugim miejscu, miejscu w konferencji. Uważam, że Colorado to spotkanie wygra, właśnie upatrując szansę dla Lawiny w tym zmęczeniu czerwonych skrzydeł. jeden pięćdziesiąt na zwycięstwo Colorado w tym meczu jest trochę za nisko, ale jednak uważam, że Colorado będzie w stanie wygrać przynajmniej dwiema bramkami, czyli handicap na gospodarzy minus półtora, jeden siedemdziesiąt pięć. Ok, mamy kurs trzy piętnaście, dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć złotych już wpisane, postaw zakład i czekamy, aż się zazieleni i przechodzimy do soboty. Mamy tutaj parę ciekawych spotkań i ja natomiast poszedłem w pierwsze spotkanie takiego małego pewniaczka. Norwich zagra dziś, dziś w sobotę, a o osiemnastej trzydzieści z Manchesterem United. Klikam w ciemno zwycięstwo Czerwonych Diabłów na wyjeździe po kursie jeden czterdzieści osiem. Mam wrażenie, że przyjście Ralfa Rangnicka, e, znaczy nie tylko ja, tylko w ogóle kibice United dało taki podmuch nadziei w zespole Czerwonych Diabłów. Ta gra ostatnimi czasy nie wygląda tak tragicznie. Czy możemy mówić o potknięciu z Young Boys Berno w Lidze Mistrzów? Raczej nie. Ten skład też nie wyglądał fenomenalnie. Zresztą United miało zapewnione wyjście z pierwszego miejsca. Ten mecz był taki, powiedzmy, na pół gwizdka. Uważam, że wyjazd do Norwich i trzy punkty dla United w tym meczu są must have'em i uważam, że tak też się stanie. Zresztą ostatnim spotkaniem, ostatnie spotkanie, które Norwich z Manchesterem wygrało w ogóle, było w dwa tysiące piętnastym roku, więc to już historia. jeden czterdzieści osiem, reasumując, klikamy sobie na zwycięstwo podopiecznych Ralfa Rangnicka w tym spotkaniu. Kolejnym spotkaniem jest spotkanie z Ligi Portugalskiej. Już pewnie domyślacie się, co mógłbym tu w Lidze Portugalskiej postawić i jest to jeden z moich ulubionych zespołów, nie tylko w Lidze Portugalskiej, ale też w Lidze Mistrzów. Zauważyliście, że często stawiam Sporting Lizbona. Dziś zagra z Boavistą Porto u siebie. Kurs na zwycięstwo gospodarzy nie dziwi, jeden osiemnaście. Sporting jest w fenomenalnej aktualnie formie. Jeżeli chodzi o tą przegraną w Lidze Mistrzów z Ajaxem, no to to jest Ajax, tak, to była drużyna w tym momencie o klasę lepsza, jeżeli chodzi o te rozgrywki, natomiast Sportingowi udało się tam bramki strzelić. W tym momencie w Lidze Portugalskiej nie mają sobie równych, pokazali to w poprzednim spotkaniu derbowym ze, z Benficą Lizbona, gładko pokonując ich na wyjeździe. Do Lizbony przyjeżdża dziś Boavista, zespół, który ostatnimi czasy Sportingowi raczej nie zagraża w żadnym stopniu, jeżeli chodzi o jakość piłkarską. Bukmacherzy również sądzą, że tak będzie, zwycięstwo Sportingu jeden osiemnaście. Ja dokładam do tego handicap, handicap mianowicie minus półtora. No i uważam, że Sporting to spotkanie wygra minimum dwiema bramkami. I ostatnim spotkaniem na naszym kuponie będzie spotkanie drużyn, które aktualnie notują fantastyczną serię, jeżeli chodzi o Bundesligę piłkarską w Niemczech. Dziś Freiburg podejmie Hoffenheim. To, co zrobił Freiburg ostatnio na wyjeździe z Borussią Mönchengladbach, no może, może skłaniać nas do oklasków. To, co robi ostatnio Hoffenheim z, ze wszystkimi zespołami, z którymi gra. Oczywiście było tam Greuther Fürth, które dostaje bęcki od każdego, ale na przykład też był, była, było zwycięstwo wyjazdowe z Lipskiem. Hoffenheim i Freiburg strzelają dużo bramek, dużo bramek też zresztą tracą, mają ewidentnie taką taktykę, że strzelamy niezależnie od tego, ile przeciwnik strzeli nam, my musimy strzelić o jedną więcej. Do defensywy przykładają mniejszą uwagę, natomiast ta ofensywa działa tutaj jak w zegarku. dwa czterdzieści pięć na zwycięstwo Freiburga, dwa osiemdziesiąt pięć na zwycięstwo Hoffenheim. Mówi nam, że nawet bukmacherzy nie wierzą, nie wiedzą, jak, w którą stronę tu procentowo prawdopodobieństwem pójść, jeżeli chodzi o wynik tego spotkania. Ja też nie, ale uważam, że obie drużyny w tym spotkaniu mają na tyle potencjał, aby wpakować piłkę do bramki przeciwnika, stąd też typ na obie drużyny strzelą gola po kursie jeden pięćdziesiąt trzy, więc jak na B T T S i tak niskim, I tak się prezentują właśnie trzy typy na sobotę. Ja stawiam sobie tutaj pięćdziesiąt złotych, bo tak właśnie robimy zazwyczaj w sobotę na kanale. Wcale nie musiałem wstać, żeby wpisać to pięćdziesiąt złotych. Postaw zakład teraz i czekamy, aż się zazieleni. To są właśnie typy, które możecie stawiać w sobotę. Teraz niedziela. Jestem już na zakładce niedzielę i od razu powiem, że w niedzielę zobaczymy troszeczkę niższe kursy, za to będą cztery typy. Pierwszym spotkaniem w niedzielę będzie spotkanie Burnley i West Hamu. Burnley West Ham, godzina piętnasta w niedzielę, trzy sześćdziesiąt na zwycięstwo gospodarzy pokazuje, że raczej West Ham jest tutaj faworytem tego spotkania. Według mnie też ostatni mecz z Chelsea pokazał, że West Ham aspiruje do tego, aby znaleźć się, no nie wiem, chyba w wielkiej czwórce na koniec tego sezonu. Fajną robotę robi tam David Moyes. Oczywiście trzymam kciuki za ten zespół, nie tylko dlatego, że gra tam Łukasz Fabiański, ale dlatego, że mają po prostu dobrych i fajnych zawodników w tym sezonie. Fajnie wygląda gra West Hamu. Co bym chciał zatypować w tym spotkaniu, to oczywiście zwycięstwo West Hamu, natomiast nie chciałbym tutaj być aż tak, grać aż tak ryzykownie, może się zdarzyć tutaj oczywiście wiele. To też dołożymy sobie podpórkę na remis lub właśnie zwycięstwo gości w tym spotkaniu. jeden trzydzieści jeden aktualnie jest kurs. Także nie zmienił się od czasu, kiedy przygotowa- przygotowywałem typy na odcinek i no nie wiem, w niedzielę pewnie będzie troszeczkę niższy, ale jeżeli chcielibyście postawić i ten kurs właśnie byłby niższy, polecam zagrać tutaj jeszcze over bramkowy na powyżej półtora, no bo jeżeli Burnley ma, miałoby zaskoczyć, to właśnie bramką, a West Ham powinien, jeżeli chce zremisować i wynieść jakieś punkty, powinien bramką odpowiedzieć. Już mamy powyżej półtora. Okej, kolejny typ to według mnie typ, który jest value betem i zespół, który bardzo chętnie, któremu, przeciwko któremu bardzo chętnie ostatnio stawiam, no nie tylko ja. Greuther Fürth mam tutaj na, na myśli, oczywiście ostatnią drużynę w tabeli Bundesligi. Dużo razy stawiałem przeciwko Greuther Fürth i ani raz się nie pomyliłem. Wszystkie spotkania, prawie wszystkie spotkania w Bundeslidze przegrane przez ten zespół. Grają dziś oni u siebie z Unionem Berlin. Unionem, który niedawno odpadł z pucharów europejskich, konkretnie z Ligi Konferencji. Natomiast w lidze, w Bundeslidze jest na miejscu właśnie premiowanym awans do Ligi Konferencji. I mam, mam wrażenie, że dla Unionu, zespołu ze Starej Leśniczówki, to nie wystarczy. Union będzie się, mam nadzieję, o ile sił starczy, piął w tej tabeli Bundesligi wyżej. Podoba mi się gra tego zespołu i jak on jest zarządzany. Jadą teraz oni do Greuther Fürth, czyli teoretycznie łatwe punkty. Czy tak będzie się okaże? Każda seria się kiedyś kończy, Greuther musi w końcu wygrać, natomiast uważam, że jeszcze nie w tym meczu. jeden siedemdziesiąt pięć, tak jak wspomniałem, dość duży kurs na zwycięstwo Unionu, który praktycznie w każdym spotkaniu potrafi strzelać z przeciwnikom bramki, niezależnie od tego, z kim gra i kim gra, bo wiadomo, że te kontuzje w drużynie i wykluczenia się zdarzają. jeden siedemdziesiąt pięć to jest mój typ dla Was właśnie na to spotkanie, na zwycięstwo Unionu. I my lecimy z kolejnym spotkaniem. Kolejne spotkanie to już Włochy, słoneczne Włochy, niekoniecznie słoneczny Mediolan, bo może być tam w tym momencie zimno. Inter dziś zagra z Cagliari, Cagliari, które no aktualnie kreuje się na króla remisów w tej edycji Ligi Serie A i uważam, że z Interem ta seria remisów zostanie przerwana, ponieważ no Inter ostatnimi czasy nawet pokazał to w meczu przegranym, co prawda z Realem, ale jednak, że jest zespołem bardzo, w którym, w którym się bardzo wyrównała forma i em, ci piłkarze się już potrafili po tym em, przetasowaniu w drużynie e, zgrać. jeden dwadzieścia na zwycięstwo Interu, e, który goni w tabeli Napoli. E, po, powinien Inter to spotkanie wygrać, jeżeli zakończy się to jakimkolwiek innym wynikiem, będzie to e, małą sensacją. I ostatnie spotkanie dość nietypowe, chociaż ostatnio właśnie typowe. Liga Izraelska pojawia się coraz częściej tutaj na kanale, nie ukrywam, że śledzę tą ligę, śledzę, ponieważ dwa zespoły z tej ligi grają aktualnie, chyba już nie, bo się pokończyły, pokończyły się fazy grupowe w pucharach, właśnie z tej ligi w, w europejskich pucharach i Hapoel Berszewa, czyli lider tamtejszej ekstraklasy tureckiej, zagra dzisiaj z Hagalil. I ten zespół drugi, czyli przyjezdni, ostatnio, ostatnio zdarzyło mi się stawiać przy spotkaniu z wiceliderem, czyli Maccabi Haifą i się nie pomyliłem, Haifa wygrała tamto spotkanie gładko cztery do zera na wyjeździe. W tym momencie Hagalil jest, gra na wyjeździe z liderem, co można <laughs> wydedukować, lider poradzi sobie u siebie z tym zespołem. Kurs to jeden czterdzieści trzy i trzy punkty, mam nadzieję, lądują właśnie w zespole z Berszewy. Cztery typy, tak jak wspomniałem, już się zapisały nam na kuponie. pięćdziesiąt złotych jest wpisane, my stawiamy zakład i czekamy, aż się zazieleni. To były trzy dni, trzy kupony postawione. Możecie sobie ten odcinek włączyć na przykład w niedzielę rano i typy na niedzielę dalej będą aktualne. No i obiecany na końcu konkurs z nagrodami. Wraz z Superbet przygotowaliśmy dla Was konkurs, w którym do wygrania szaliki i piłki, piłki i szaliki ulubionych drużyn piłkarskich. Na czym polega konkurs? No jest to banalnie proste, jak wziąć udział. Wystarczy subskrybować ten kanał oraz zarejestrować się z kodem P B V I P i wpłacić pięćdziesiąt złotych pierwsze depozytu.
E, Link oczywiście w opisie filmu. E, Macie czas od piątku do niedzieli. E, Potem, gdy się zarejestrujecie, piszecie w komentarzu pod tym filmem swój nick z Superbet, no i drużynę, której, z którą sympatyzujecie. Nie musi to być drużyna piłki nożnej, może być drużyna piłki ręcznej, hokeja, koszykówki, komu tam aktualnie kibicujecie. I to jest wszystko. Wszystkie osoby, które zarejestrują się i wpłacą pięćdziesiąt złotych na depozyt od piątku do niedzieli. W poniedziałek między tymi losowami, lo, osobami losujemy cztery, które dostaną przez siebie wybrane szaliki bądź piłki ulubionych drużyn właśnie od nas. W poniedziałek będzie to losowanie, ale jeżeli nie zdążycie zarejestrować się przez te trzy dni od piątku do niedzieli, to się nie przejmujcie. Za tydzień w piątek dokładnie taki sam odcinek trzy w jednym i też dokładnie taki sam konkurs i też do wygrania cztery razy piłki bądź szaliki ulubionych drużyn. Proste? Pewnie, że proste. Zachęcam do rejestracji oczywiście i subskrybowania kanału. Czas start, a ja będę się z wami powoli żegnał. Przez weekend <laughs> chyba wiadomo, nie widzimy się. Widzimy się w poniedziałek znów o trzynastej z progresją. Trzymajcie się, no i co? Zieloności.